Punkty A B C D leżą na okręgu o środku S. Zobacz rysunek, mamy tutaj wszystko namalowane. Miara kąta B D C jest równa. Szukamy kąta B D C, on też został tutaj pokazany jako ten pytajnik. I teraz skąd mamy te wszystkie wartości wziąć? No prawdopodobnie z zależności na kąty środkowe i wpisane w okrąg. Przypomnę, kąt środkowy to był taki, który jest, dajmy na to, oparty na łuku A C. Mamy tutaj łuk A C. O ten łuk tutaj, zielony. I teraz kąt środkowy oparty na łuku A C wynosi sto osiemnaście stopni, bo te ramiona od A i od C sięgające do środka tworzą właśnie ten kąt środkowy, sto osiemnaście stopni. I teraz jeśli ja chcę gdzieś znaleźć kąt wpisany, bo ja wiem, że oczywiście kąt wpisany w okrąg oparty na tym samym łuku A C, on będzie dwa razy mniejszy. To gdzie ja mam kąt wpisany, y, oparty na tym łuku, łuku A C? No to prowadzę sobie prostą tutaj od A do okręgu i prostą od C do okręgu. Więc tutaj stworzył mi się kąt A D C. To jest właśnie kąt wpisany, oparty na tym samym łuku, na tym łuku A C. Skoro on ma być dwa razy mniejszy, ja podpiszę, że to całe niebieskie to jest ta alfa właśnie, no to moja alfa jest równa sto osiemnaście stopni podzielone na dwa. Czyli po wyliczeniu to będzie pięćdziesiąt dziewięć stopni. Skoro tak, to teraz mamy, co tworzy tą alfę. Tą alfę tworzy ten kąt właśnie, którego my nie znamy i kąt jakiś o mierze dwadzieścia siedem stopni. No to wystarczy zrobić pięćdziesiąt dziewięć stopni odjąć dwadzieścia siedem stopni i to będzie miara tego naszego kąta B D C. Czyli to jest równe trzydzieści dwa stopnie. Tyle jest równy kąt, miara kąta B D C. I zaznaczamy odpowiedź D.